Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Blue dude, that blue, sorta with you.
Proszę bardzo. Witam Was z... Jak zwykle przetwornica musi nam przeszkadzać, ale nic. Słuchajcie, jestem w Amsterdamie, mam kolejny rozładunek. Muszę wam powiedzieć, że trochę żałuję, że nie udało mi się zmieścić tego wszystkiego w tamtym odcinku, ale musiałem zmienić kartę, zakończyć odcinek, żeby on nie trwał zbyt długo. Jestem teraz, no i co? Mam rozładunek. Stoję pod rampą, jak widzicie, już coś tam się dzieje. Miałem być tutaj do 16, no i udało się to ogarnąć wcześniej. To znaczy się, jest godzina 11:19, to jest bardzo dobry czas na rozładunek, można by powiedzieć. I lecę do ostatniego miejsca, podobno jeszcze dzisiaj jakiś załadunek będzie można ogarnąć, także cieszy mnie to, że to wypaliło, tylko mam nadzieję, że bez palet. Holandia to różnie bywa, no ale zobaczymy, co z tego będzie. To znaczy bez wymiany palet, bo z paletami towar może być, tylko chodzi o to, żeby nie było wymiany. Strasznie tego nie lubię. Gęba nadal nieogarnięta, niestety nie udało się wczoraj, tak jak wam wspominałem chyba ze dwa odcinki temu, nie lubię się golić gęby, gdy nie ma lustra, nie ma porządnych warunków do tego, a w ciężarówce też tego nienawidzę robić, więc co, może dzisiaj się uda gębę ogarnąć porządnie. Liczę na to. Dzisiaj jakby się udało załadować, nawet udałoby się wjechać może w Niemcy. No i w Niemczech to już raczej problemu z tym nie powinno być. W ogóle zobaczcie sobie, jak tutaj wjazd pod rampę, bardzo ciasny, na lusterka można by powiedzieć. Szerokość, może trochę szerzej. No i wjazd, wjeżdżacie sobie tam z drogi w tamtą bramę i później tam jest parking, zgłaszacie się do biura, w biurze wam mówią, że możecie podjechać pod rampę. No i z tamtej bramy trzeba cofnąć tutaj tyłem w to. Nie ma tutaj tragedii, bo na raz to zrobiłem, ale faktycznie W opiniach jest, że bardzo mało miejsca, ciasno, niewygodnie i tak dalej, i tak dalej. No nie było źle, nie było tragedii, ale faktycznie jest ciasno. Bywałem w ciaśniejszych miejscach, także tutaj jeszcze nie ma tragedii. Do kolejnego miejsca mam 139 km. Wygląda to mniej więcej tak. Tam jedziemy, tam mamy rozładunek ostatni, kilku paletek dosłownie. Opinie są bardzo dobre o firmie, więc może uda się to jakoś normalnie zdjąć. Dobra, robota została zrobiona. Jeszcze tylko jeden rozładunek. Kurczę, 3 rozładunki w Holandii, jeden we Francji, łącznie 4 zrobione, proszę Państwa. Jestem mega zadowolony, że to tak sprawnie idzie, bo kurczę, mogło to być naprawdę ciężkie, bo to wiecie, jak to jest z tymi rozładunkami. Czasami bywa różnie, ale dzisiaj idzie to naprawdę rewelacyjnie. Jestem mega z tego powodu zadowolony.
Po 100 metrach skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Cieszy mnie to niezmiernie. Kurde, dobra, teraz tutaj takie popieprzone to skrzyżowanie.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Czekaj, tutaj w lewo?
Skręć w prawo.
Nie, tutaj tak jak teraz. Dobrze. 138 km. Widzicie, można powiedzieć, no to nie jest centrum Amsterdamu, ale no też nie jest to, kurde, przedmieścia. Dużo się tutaj buduje, widzę. Bardzo dużo. Jakieś porty, nie porty, bary. Ale w Holandii o bary to akurat, szczególnie w Amsterdamie, to nie problem, nie? Na każdym rogu gdzieś tam jakiś bar jest. Ludzie bardzo dużo korzystają z takich miejsc. Gdybym miał taką możliwość, też bym korzystał. Też bym korzystał. Też lubię jeść czasami na mieście. I dobra, słuchajcie, pauza. Pauza. Zatrzymałem się na parkingu. Zrobię tutaj krótką pauzę i lecę. Słuchajcie, dalej nie miałem nic ciekawego po drodze do powiedzenia, także odpalam się do Was dopiero na pauzie. Mietek brudny. Dzisiaj rano był czysty, bo śnieżek go trochę opłukał, ale znowu widzę, że się brudzi. Temperatura jest, wszystko jest jak powinno być. Tam kierowca jakiego ma pluszaka, towarzysza trasy. <laughs> Patrzy sobie w lustro i obserwuje. A tutaj wyszło pół godzinki, a zarazem 45 minut pauzy. A tutaj drive. <laughs> Wyjeżdżam. Nie ma co się opierdzielać.
Trzeba się brać do roboty. Lusterka, szyby ufajdane totalnie. Naprawdę, ta trasa wymęczyła tą ciężarówkę. Anglia. No, ogólnie Anglia to nie jest dobry kraj, jeśli chodzi o czyste ciężarówki. Tutaj w Holandii no w miarę czysto jest na drogach, ale też sypią dużo specyfików. No, kurczę, gdzie nie sypią? Wszędzie sypią. Na drogi specyfiki i to wszystko zostaje na samochodach. Trzeba było, kurde, co trzeci dzień, co czwarty być na myjni, żeby to jako tako wyglądało. No i rowerzyści, proszę Państwa, rowerzyści holenderscy, a jakieś dzieciaki. Ale Holandia słynie z tego. Teraz wjeżdżałem do Amsterdamu na tamten rozładunek pod firmami tych rowerów. Jeden na drugi się przewraca. Ciekawe, czy oni w ogóle jak wracają z tej roboty dobiorą swój, czy jaki pod ręką leży. <laughs> Czasami mam wrażenie, jak przejeżdżam przez jakieś firmy i tam po prostu klatki rowerów stoją, no to zastanawiam się, czy ktoś w ogóle szuka tych rowerów, czy po prostu pierwszy z brzegu i dzida na chatę. Tutaj chyba się buduje jakiś most, albo nie, może jakiś remont czegoś jest. Tutaj już po prawej stronie woda, tam po lewej stronie też. Zaraz będzie konkretny przejazd. W ogóle tutaj widziałem na tym moście, że jest parking po środku tego wszystkiego. No i chciałem tam do niego dolecieć, ale by mi czasu nie starczyło. Nie starczyłoby mi fizycznie czasu. Proszę bardzo. No i jest widoczek. No i wiatraki na morzu. Tam bardzo daleko, wy tego nie widzicie, ale ja tam widzę. Trochę wieje. Szkoda, że jest ten, nie wiem jak to nazwać, wał po lewej stronie. Nasyp i nie widać, co jest po lewej stronie, bo tam też jest normalnie woda zaraz za tym. I fajnie by się w takim klimacie jechało, ale kurde, niestety. A tam co tam się dzieje? Chyba jakiś kutr rybacki jest.
Just feeling I don't need a lot.
Yeah. Huh? I've been to myself, just me lately. I don't need a lot. I don't need a lot, no. Just me and the fam, few friends ain't playing. I don't speak a lot, and I can't stop. And I can't stop. And I can't stop. And I can't stop. I'm that cash money getter, big showstopper. Four kids having, no chain rocker. Make my business, work my business, count them digits, earn them winnings. I see you in my rear view and you been trying. Said you out here doing numbers, but you been lying. And you know my little baby been fine. In the crib, bet she do it for the 9 9, yeah, yeah. Huh? I've been to myself, just me lately. I don't need a lot. I don't need a lot, no. Just me and the fam, few friends ain't playing. I don't speak a lot, and I can't stop. And I can't stop. And I can't stop. And I can't stop. I don't gotta say too much. My bros know the deal, they think I play too much. Never miss a miss, yeah, I been scraping up. Life been moving fast, so you should pray for us. Just got a text, so I hit. I don't need designer fits, but I like how designer fit. LV with the Prada mix. This is not a mannequin. You see what I'm standing in. Don't care who I'm standing with. 'Cause I'ma be me all day. I'ma be me all day. And you can't get in my way. You can't get in my way. I'ma be me all day. I'ma be me all day. And you can't get in my way. Yeah. Huh? I've been to myself, just me lately. I don't need a lot. I don't need a lot, no. Just me and the fam, few friends ain't playing. I don't speak a lot, and I can't stop. And I can't stop. And I.
Ostatnie metry. Znaczy nie takie ostatnie, 2700 metrów zostało do rozładunku. Przejazd przez miasteczko. Widzieliście kawałek timelapsa. Kawałek przejazdu przez miasto w timelapsie. I właśnie
Skręć w prawo. Następnie przejedź przez rondo.
przez nie przejeżdżam. No nawet bardzo fajne, powiem wam, się tak jedzie. Tak podziwiam to miasto. I powiem wam, że gdybym miał być w Holandii, to kto wie nawet, czy to nie byłoby tu. <laughs> Nie no, nie zamierzam się wyprowadzać do Holandii. Jakoś tak nie przekonuje mnie ten kraj. O, zielone, kurde. O, przysnąłem. Tu mamy czerwone, tu zielone, dobra. No, taki, słuchajcie,
Za 100 metrów na rondzie trzeci zjazd.
taki mało przekonujący ten kraj do siebie jest. No ale ma tam swój jakiś urok, także
Przejedź przez rondo. Trzeci zjazd.
Także są też pewnie zwolennicy tego kraju. Ale jeśli chodzi o dostawy, to dzisiaj idzie
Zjedź z ronda.
przez miasta, ale idzie w miarę. Znaczy w miarę. Idzie bardzo dobrze, szybkie rozładunki. Aby tylko nie te miasta, to by było już w ogóle, kurczę, rarytas. I jeszcze rarytas to by w ogóle był, jakby miał tylko jeden rozładunek.
Za 600 metrów na rondzie drugi zjazd.
A nie, no dzisiaj trzy, ogólnie były cztery. Gdyby nie to, to by było naprawdę bajka. Widzowie, udało się. Udało się rozładować z małymi przygodami. Już wam opowiadam, co się stało. Gość stawiał wózek elektryczny na moją naczepę i źle wypośrodkował widły. No i co? Podnosił. Ja już widziałem z daleka, krzyczę mu, że się podnosi, a on dalej podnosi, nie? Pokazuję mu, że ten wózek się przewraca.
Po 100 metrach skręć w lewo.
Dalej.
Następnie przejedź przez rondo.
No i co? I krótka historia i się wywalił. Wyleciało, co miało wylecieć.
Skręć w lewo.
No i co? Trzeba było rozładować to wózkiem pompowanym, czyli tak zwanym paleciakiem. Ale udało się sprzątnąć. No wózek już nie działa. Raczej nie wiadomo, kiedy zacznie działać. Podejrzewam, że jak zacznie działać, to nie prędko. No i kurde. O panie. Wąziutko. Jak zacznie działać, to nie prędko. Udało mi się podnieść widły na nim do góry, bo w ogóle kombinowaliśmy, bo on opuścił te widły do dołu i nie można było, bo tak to było, podstawił paleciaka i go zdjął.
Po 100 metrach przejedź przez rondo, pierwszy zjazd.
Bo on już trochę stał bliżej niż od brzegu, nie? Jak widzieliście na tamtym krótkim ujęciu. No i zanim doszedłem sam, jak go podnieść, żeby podnieść te widły do góry i żeby podstawić paleciaka, on gdzieś poszedł szukać pomysłów po hali.
Przejedź przez rondo, pierwszy zjazd.
W międzyczasie jak on poszedł szukać pomysłów, to ja wpadłem na pomysł. Podniosłem te widły. No i podstawiliśmy paleciaka i zdjęliśmy. Wyczyścili mi naczepę z tego kwasu.
Po 100 metrach przejedź przez rondo, drugi zjazd.
Wymyli, zdezynfekowali to. No i co? Jadę na kolejne miejsce. Kolejny załadunek. Kuźwa, przez miasto.
Przejedź przez rondo, drugi zjazd.
<laughs> Ale wracam, kurczę, słuchajcie, bardzo podobną trasą. W firmie, w której się już ładowałem kiedyś. Odwaliłem tam cały weekend.
<laughs> Chciałem gościa wpuścić, ale machnął, żeby jechać. Super, nie? Kuźwa, prawie bym pojechał nie tą drogą, co trzeba. Tam jest wjazd na ten...
Zjedź w prawo. Następnie skręć w lewo na rozwidleniu.
Tam dalej jest wjazd już na tą drogę, na ten wał, a ja tam jednak nie jadę. Ja muszę przed tym wałem zjechać i po tej stronie jest dopiero załadunek.
Metrach. Się lewej strony. Jedź drogą ekspresową.
Kuźwa! Co za nawigacja. Załadunek odpykany. 1143 km do celu. Rozładunek w Polsce. Godzina 39 jeszcze w Tahoe. I to będzie finish chyba dzisiaj. Aj, pięknie. Kurde, ale robota zrobiona. Cieszy mnie to bardzo, cieszy mnie to bardzo. Fajna firma w ogóle, w której się ładowałem. Nie ta po prawej, tam wcześniej. Pogadałem teraz z Polakiem, takim, który tutaj pracuje, dlatego nic nie nagrałem, że jestem. Fajnie, fajnie pogadać z Polakami, którzy pracują za granicą. Można się czegoś ciekawego dowiedzieć. Chociaż ja już też trochę za granicą jestem. To nie jest tak, że ja... Tak jest. Padła bateria i tak jest. Żadna nie była naładowana. Zapasowa. Także dobra. Jest już kawałek później. Myślę, że za jakieś parę minut. No, doładowała się bateria, która była już w ładowarce. I jestem. Jestem i nie pamiętam już, o czym do Was mówiłem wcześniej. Natomiast jedno jest pewne. Najbardziej pewne jest to, że jadę do Polski. Jadę do Polski, załadowany towar, chłodnia brzęczy, co prawda na start-stop, więc nie ma tragedii. Myślę, że ona w nocy nie będzie mocno hałasować. Jest temperatura taka jak mniej więcej jest na zewnątrz, więc powinno być git. <clears throat> Powinno być git. I co? W Tahoe godzina 17. Jakbym zrobił te pół godziny pauzy, które tutaj jeszcze widnieje, to mógłbym pojechać na dychę. Ale po co? Ale po co? Jak nie ma po co? No właśnie. Jeszcze uzgodnię to ze spedycją, czy oni nie mają jakiś... Co tam jest? Kurde. Co to jest?
Ciekawe, co to tam jest. <laughs> Nie wiem. Uzgodnię to jeszcze ze spedycją, czy dzisiaj nie robić jakichś dodatkowych pauz, czy po prostu dziewiątka i po dziewiątce jazda dalej. W mojej głowie byłoby to najrozsądniejsze, ale co ma w głowie spedytor, tego nikt nie wie. Jaki ma plan. Nie no, na pewno jak ja to rozładuję w piątek, to ja jestem, nie wiem, jakieś 30 km od bazy, to na pewno powrót do domu. Oddaję godziny, które mam oddać i wracam znowu na trasę. No. Nie wiem, czy sobie jak wrócę, czekajcie, wróciłbym gdzieś tak do domu 10. Wyjechałbym pewnie w trasę gdzieś koło 15. No, 15 bym wyjechał w trasę. To by było nawet dobre. I bym został do końca miesiąca, tak żeby sobie cały marzec już zaliczyć w trasie. To by mi pasowało. W kwietniu by było trochę inaczej, ale no muszę to przemyśleć. W każdym bądź razie, no bo zjeżdżać później w marcu na 2 dni, no zostanę sobie, zobaczymy, dogadam się ze spedycją, będę wiedział wtedy co dalej. Jak na razie nie planuję tak daleko, bo może coś jeszcze wyjdzie po drodze. Kurde, jakiś most się szykuje przed nami. Zwolnimy na 8,3 i zobaczymy, co to za mostek. Mostów w Holandii po prostu jest masa. Mostów, tuneli i tak dalej, i tak dalej. Tylko jeździć. Fajny kraj do jazdy, nie można powiedzieć, że nie. Zobaczcie sobie, rzeczka sobie płynie. Most dosyć wysoki, więc nie musi być zwodzony. A i tak chyba jest, tak jest zwodzony. Nieźle. Dobrze, proszę Państwa. Złapaliśmy parking. Dobrze nam znany. Przynajmniej mi, wam też z moich filmów.
Lekko w lewo. Następnie na końcu drogi skręć w prawo.
Przy Skanii. Przed granicą z Niemcami.
Lekko w lewo.
Dobra.
Następnie na końcu drogi Skręć w prawo.
Tutaj są rajki wyznaczone dla chłodni. I stajemy. Pierwsza rajka dla chłodni. Adrian parkuje. <laughs> Elegancko. Woda tam chlupie. Może się trochę podprostuję, bo stoję tak jak pipa. O, cyk, cyk, cyk. Kuźwa jeszcze z poprawką. Adrian, ty jesteś jednak driver. Dobra. Kończymy. Wpisz kierowcę 1, kraj zakończenia Holandia. I to jest na dzisiaj finish, proszę Państwa. Koniec na dzisiaj. Robię tutaj dziewiątkę i po dziewiątce jedziemy dalej. To nastąpi w kolejnym vlogu. Dzięki za oglądnięcie tego vloga. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!